Wam wszystkim, witam na moim kanale, ja jestem Serson i mam dla was dzisiaj odcinek, gdzie zobaczymy sobie nowy sezon tak naprawdę. Dzisiaj nowy sezon wyszedł o 9 rano, nagrywam to chwilę po 9. Zobaczymy sobie, co tu nowego tu dostaniemy po prostu. Już tutaj, jak widzicie, mamy Winter Champions, sezon trzeci. Możecie sobie to przeczytać, nie będę wam czytał tego po angielsku, bo to nie ma sensu. Ale jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to naprawdę mamy nowe karty, tak widzicie tam po prawej stronie, takie żółte, bardzo fajne te ogólnie te wszystkie designy, tych wszystkich kart, bardzo fajnie to wygląda. I to po prostu, tak widzicie, możecie sobie przeczytać. Zobaczymy, co to będzie w sezonie. Mam też dla was parę paczek na koniec, więc, ale najpierw sobie zobaczymy Objectives. I mamy nowy sezon. FC sezon. I to jest sezon trzeci, Winter Champions. I mamy tutaj, no, czy tam oczywiście jakieś tam paczki, nie? Tu mamy player picka akurat tutaj widzimy. Shadow albo Hunter, jakąś paczuszkę. To mamy pierwszych zawodników. Mamy Boo. Nie wiem, jakbym mógł sobie go sprawdzić, fajnie by było. I Medela. Możecie sobie wybrać jednego z tych dwóch kart. Boo, no, może trochę wolny, ale fajne strzelanie. Dribbling fizyczne ma też ok, 4-4, jakieś różne pozycje. Strzelanie ma bardzo dobre ogólnie. Dribbling też ma całkiem, całkiem, całkiem. Karta mogłaby być lepsza. Mógłbym mieć chociaż jakiś playstyle plus na przykład. Nie ma żadnego. Ale karta nie jest zła. I Gary Medel? Gary Medel. Mamy następną kartę. Obrońca albo z SPD. Tak się prezentują jego statystyki. Nawet całkiem sobie, ale jest bardzo niski jak na środkowego obrońcę, więc myślę, że lepiej to by było go grać jako na taki defensywny pomocnik, jeśli już by trzeba było. Playstyle ma w sumie całkiem fajne, defensywne, mógłby mieć jakiś też playstyle plus, ale spoko, spoko. Tutaj myślę, że ja bym wybrał tego Boo chyba prędzej, na trochę lepszą kartę i może bardziej do wykorzystania. Znowu jakieś paczki i następne karty. Mamy tutaj Cardozo i Piovi. I Cardozo to widzę ma Power Shota plusa, czyli to już jest bardzo duży plus. Tak naprawdę 4-4, bardzo wysoki. Tylko ma napastnika, co jest lekką stratą, ale ogólnie no fajnie się prezentuje ta karta. Może oprócz tego driblingu mogła być trochę lepsza, ale poza tym ładna, ładna. Power shot, o, ale playstyle no mógłby być też trochę lepsza, ale ogólnie nieźle. I POV mamy. POV co ma? 5-6, 3-3-3, SPD i CD i CM. Statystyki bardzo wyrównane ogólnie, też całkiem spoko karta, chociaż i tak mi się wydaje, że lepszą kartą byłby tutaj Ten Cardozo. Chociaż może dla linków bardziej może bym wziął Piowiego, bo kurde Paragwaj to jest dosyć kraj taki specyficzny, <laughs> żeby mieć karty. Ale te karty no już trochę lepsze niż tamte. Może też nie jakieś super, ale jest po co grać. Potem mamy Paredesa. Tak jak tu widzicie, Argentyna. Playstyle ma całkiem ok. Defensywnie ok, podaniowo też ok. Role ma deep lying playmakera plus plus. Całkiem może być na CM. To spoko. 4-4. Dobry, dobry kraj, dobra liga. I statystyki też bardzo wyrównane. Bardzo dobre podania. Dribbling też całkiem niezły. Fizyczne mogą być całkiem też dobre. Szkoda, że ten główki ma takie dosyć średnie, a tak to by ta obrona też była wyżej na pewno. Strzelanie z daleka ma całkiem ok. Ogólnie bardzo fajna karta, nie powiem. Playstyle też ma niezłe w sumie. Więc w sumie za level 10 całkiem niezła karta. Potem dużo mamy player picków 8-3, 8-3, 8-3. Potem mamy tak, Quintero. Dostaniemy Quintero. I on ma 4-4, bardzo niski. Prawy skrzydłowy i SPO. Ogólnie na prawym skrzydłowym to raczej bym go nie grał. Bardziej na tym SPO ogólnie, bo dosyć wolny jak na takie prawe skrzydło. Ale strzelanie całkiem niezłe, podania też całkiem, całkiem. Dribbling bardzo, bardzo dobry. Ogólnie wygląda, jakby była fajną kartą. Playstyle Plus ma pinged pass, ma finesse shota, jakiś tutaj flair, technical, dead ball i na cam ma playmaker plus plus. To ja bym tak grał. Całkiem niezła karta, nie powiem. Za level 15 może być. Bardzo dużo player picków ogólnie. Tu masz same 8-4 player picki. Potem mamy Acuna. Hakuna Matata. 3-3, 5-8, lewy pomocnik i lewy obrońca. Statystyki też dosyć mocno wyrównane. Dobry w driblingu, fajny, fizyczne. Podania mogły być trochę lepsze, te krótkie podania i długie podania, ale ogólnie jest całkiem, całkiem niezła karta. Sporo playstylów, power shot, long ball plus, anticipate, bruiser, flair, trivela i relentless. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajna karta. Szkoda, że ma wingback plus plus, ale fullback plus i tak jest na dużym plusie. Idziemy dalej. Znowu kolejna 8, 8, 5, zaraz wszystkie piki. Ciekawe. Potem 8, 5, o nie, 8, 6, przepraszam. 8, 5, 8, 6, 8, 6, 8, 7. Mamy potem cosmetic jedną. Dużo, dużo player picków. O, i tu masz do wyboru, patrzcie. Taki Gundogan 4-4, CDM albo CM. Bardzo wyrównana karta. Bardzo, bardzo mocna. 89 driblingu, całkiem niezły. Podania też ma bardzo, bardzo dobre. Strzały nawet też. Ogólnie Niezła karta, wam powiem, nie, naprawdę. Playmaker plus plus z SP. No, lepiej by było, jakby był SPD i Holding plus, to byłoby lepsza na jego playstyle, ale całkiem niezła. Dajcie znać w komentarzach, co byście tutaj wybrali. Czy paczkę 8, 6 plus 3 razy 3, czy tego Gundogana. Szczerze mówiąc, myślę, że jak się dostanie level 32, to ta karta już będzie taka sobie, tak szczerze mówiąc. Myślę, że wyjdą lepsze karty i myślę, że wtedy lepiej będzie wziąć już 8, 6 plus 3. Tak jest moje zdanie. Bardzo dużo fodder dostaniecie, bo tutaj będziecie 8, 5 razy 3, 8, 6 razy 5, 8, 7 razy 5, o kurde. I Ibrahim Konate, który wygląda przemocarnie, tak szczerze mówiąc, 6, 4, Anticipate plus, fizyczne, obrona dowalone, podania całkiem niezłe, jeśli chodzi o same podania, szybki, no mógłby mieć trochę lepszy dribbling, ale ogólnie bardzo, bardzo mocna karta. Role Defender plus plus, to jest bardzo, bardzo fajna karta za level 35, naprawdę bardzo, bardzo polecam. I taki się prezentuje nowy sezon. Zobaczymy, co mamy w SBC, bo widziałem, że są swapsy, wróciły ogólnie. Czy tutaj mamy, o jest, Mode Mastery. I tutaj macie tak, za jednego jakiegoś, za jedną jakąś kartę. Nie wiem, jak to tam będzie wyglądać, zobaczymy dopiero. Jeszcze nie mamy takich kart, to jest dopiero co wyszło. Mamy 8, 1 plus razy 15 za jednego. 8, 3 razy 30 za 3. Pascala Grossa mamy 8, 9. O kurde. 4, 4, 5, 1, 11, przepraszam. SP i CD i SPD. Te podania są po prostu mocne, przemocarne. Same ogólnie ta karta jest bardzo, bardzo fajna moim zdaniem. Naprawdę, jak się na tą no playstyle mógł mieć trochę lepsze, może bardziej obronne, ale naprawdę wszędzie ma plusa, co najmniej wszędzie. I dwa plus plusy. Ta karta jest bardzo, bardzo mocna. Za 5 swapsów całkiem nieźle. 8, 5 razy 20 mamy za 6. Mamy Hero Pika. Możecie wziąć sobie albo Sidney Govou, albo Marchisio za 7 swapsów. Trochę słabo moim zdaniem. 8, 5 razy 30, co jest bardzo, bardzo mocne. I za 8 swapsów mamy Kim Little. Ona jest 5, 4, 4, 4, gwiazdki sztuczek i słabszej nogi. Wszędzie w pomocy może grać. Karta, no dribbling super, bardzo super dribbling. Podania też całkiem niezłe. Ogólnie karta no też mocno wyrównana. Playstyle'u ma bardzo dużo, jest bardzo takie wyrównane. Bardzo dobre te playstyle też, nie powiem. I wszędzie ma to znowu też plus i dwa plus plusy. Jest to karta za 10 swapsów. Moim zdaniem nie jest to warta karta tych 10 swapsów. Jest po prostu zbyt słaba, jeśli chodzi o same fizyczności, jeśli chodzi o taką kartę. Ale dla ludzi, dla fanów Arsenalu na przykład, myślę, że będą na pewno szczęśliwi.
Dalej idziemy, mamy Base Icon Player Pick 1 z 3 za 12 swapsów. Zależy, co pójdzie w sumie z tych swapsów. To było z tego pika, przepraszam. Może być ciekawa paczka nawet. Dalej mamy albo Gerda Müllera, albo Carlos Alberto za 14 swapsów. Nie uważam, że to będzie warte tego. W sumie jak już tylko tego Carlosa Alberto bym pewnie wziął, ale za ile? Za 14 ten pików, no to tam nie do końca. 8-8 plus Base Icon Player Pick 1 z 4 za 16 swapsów. No tu już tutaj trochę lepiej idziemy. To może być całkiem niezłe. I mamy Rodrigo. 5 star, 5 gwiazdek sztuczki, 4 słabszej nogi. Napastnik i na prawej stronie może grać wszędzie. I wow. Co to jest za karta w ogóle? Nie wiem. Szybkość dojebana, dribbling dowalony, podania bardzo mocne, strzelania też całkiem, całkiem. Playstyle, o, tutaj trochę ma trochę minus, tak szczerze. Finesse shot bardzo fajnie. Dead ball, zależy jakie ma free kick, 81, no flair i tactical plus. No jest to bardzo fajna karta i też wszędzie plus plus, tak, znaczy plusy tak naprawdę i w dwóch pozycjach ma plus plus. Za 18 swapsów. Jeśli jesteś fanem Brazylii albo Realu Madryt, polecam, ale jeśli nie, to szczerze moim pickiem chyba byłby ten player pick, base icon player pick, ewentualnie 8-5 razy 30 za 8 i sobie wybrać na przykład jakiegoś, nie wiem, moim zdaniem nawet obie paczki na przykład, tego 8-5 razy 20 i 8-5 razy 30 ma się tyle fodder za ile? 14 swapsów. Jest to bardziej warte niż taki jeden Rodrigo za 18. Takie jest moje zdanie. Idziemy dalej. Mamy Giacomo Raspadori. 8-8 karta. 4-5 gwiazdek. Napastnik, SPO i lewy skrzydłowy. I kartę ma dribbling ma bardzo, bardzo fajny. Podania, no same podania ma ok, może trochę lepsze długie podania, ale całkiem nieźle. Strzelanie ma bardzo mocne i szybki też jest dosyć. Playstyle plus, finesse shot, bardzo fajnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I role, dwie role plus plus na skrzydle i na napastniku, false nine, co mogło być lepsze, i winger plus plus, całkiem nieźle. Za 4 jakieś swapsy, nie wiem czemu, czy to się różni jakoś tak naprawdę. Squad Battles Mastery Players, czyli tu masz Squad Battle, to masz po prostu Mode Mastery Players, czyli to są dwa inne rodzaje.
Potem mamy jeszcze Nkunku za Champions Mastery Players, czyli to masz za ten Champs. Jest to karta 5 gwiazdek sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi. Ogólnie napastnik SPO. I tak się prezentuje karta. Dribbling też bardzo, bardzo fajny. Podania bardzo fajne, strzelanie też, pace też. Jako SPO na pewno bym grał. Bardzo, bardzo fajna karta. Ciekawe, jak się zdobywa te player, jakby te Mastery Mode Player Items. Nie wiem, jak się to zdobywa, to zobaczymy sobie na pewno jeszcze. Ale ogólnie role też, dwa role plus plusy, co całkiem niezłe. Jako SPO Playmaker plus plus, naprawdę bardzo, bardzo fajna karta. Zobaczymy też, jak to wygląda na przykład w mecz, jak się wchodzi w mecz, czy na przykład ten, czy mogę przejść sobie tak? Mogę. Czy tu się, aha, czyli to pewnie będzie ta paczka, ten Mastery Mode Pack. Aha. Ciekawe, czy tu się dostaje jeden tylko, czy parę na przykład, nie? Bo nie wiem, czy tutaj na przykład się dostaje więcej tych paczek. Tu się dostaje 3 aż. Czyli możliwe, że to jest po prostu jeden taki token. Tu masz dwa tokeny za C trzeci poziom, no to ile to trwa w ogóle? Tego jestem też ciekaw. Bo jeśli to trwa całkiem 37 dni, czyli macie 37 dni, żeby zdobyć 8 takich tokenów, bo ma za 8, 38 dni, to masz, ile by to było lig weekendowych? Dajcie mi chwilkę, muszę sprawdzić. 38 dni to masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeśli się nie mylę, to 5 lig weekendowych, żeby to zdobyć. To trzeba naprawdę mocnym zawodnikiem być, żeby taką kartę zdobyć tak naprawdę, ale całkiem niezła. To by było chyba na tyle z całego tego nowego sezonu. Zobaczymy, czy są jeszcze jakieś inne może obiektywy. To jak widzicie sezonalne. Argentina x Italy. Grać 3 mecze live UltimateTeam Friendlies with z jakby składem Argentyny. I tak chyba 5 meczy i tak samo z Włochami trzeba grać 5 meczy. Oj, przepraszam. Potem mamy Argentyna zagrać 20 w Champs albo Rivals, albo w Squad Battles też może być w sumie z jednym zawodnikiem z tych. To całkiem nieźle. Za 2000 punktów. Potem to znowu to samo. Tutaj mamy to coś nowego tu jest. Tutaj chyba nic nowego nie mamy. Rivals Pro, nie wiem, czy to jest teraz jakieś nowe, czy to dopiero było już, ale tu macie tylko same badge w sumie. O, i tu macie kosmetyczne jeszcze, co ciekawe, co to będzie. Ale tutaj chyba nic nie ma. Dobra. O, a chwila. Bo tam jeszcze widzicie Munoza i Larsena, Larsona. Larsen? Larson. Zobaczymy, czy są jakieś tutaj gdzieś może. Czy coś tutaj się dostaje.
Nic nie widzę tutaj. Może dopiero wypuszczam ich, chociaż nie wydaje mi się. Powinno już być raczej. Sezonalne? Też nie. Tutaj też ich nie było nigdzie. Tego co mi się wydaje. Nie wiem, proszę Państwa, nie wiem, jak się tamte dwie karty zdobywa. Całkiem nieźle wyglądają. Ten Larsen może być całkiem fajny, tak samo ten Munoz. Ale zobaczymy, co dalej jeszcze. Weźmiemy sobie do sklepu. Mam tutaj dla Was parę paczek 8.1 plus razy 2. Nie mam ich jakoś dużo, ale chociaż coś tam sobie otworzymy. Czy są jakieś tutaj ciekawe paczki? Ogólnie tutaj to jest bardzo ciekawe. Ta paczka będzie rekompensata za to, bo jak się było się na hiszpańskiej wersji, to było, że ponad 91 plus, a tutaj jest, że max 91 i pewnie będzie rekompensata dla ludzi, którzy kupili tą paczkę, więc jeśli kupiliście, to macie szczęście na pewno. Dobra, otworzymy sobie parę paczuszek, zobaczymy, czy coś pójdzie ciekawego. Czy jakiś walkout, czy nie. Z pierwszej paczki niestety nic nie trafiłem. Trippier i Golovin. Następna. 8-1 razy 2. 8-1 plus razy 2. Znowu nic. Znowu prawy obrońca. Znowu Trippier, nieźle. Naprawdę. Następna. O, jest walkout pierwszy. <laughs> Prawy obrońca, czyli Trent. Może co z tymi prawymi obrońcami oni mają? Trent i Blackstenius. Następna. Zero walkouta. Nie fajnie. Koczku i Molina. Oj. Dalej mamy kolejną. Znowu bez niczego. On nie fajnie się prezentuje. 281. Ajaj. Dalej. Znowu nic. Moje szczęście w tym roku jest po prostu zerowe. Tyle wam powiem. Naprawdę. Dalej. Znowu nic. Dajcie znać, czy wy macie coś może lepszego z tych paczkach, co wy trafiliście. Też jestem bardzo ciekaw. Bo ja naprawdę poza jedną kartą wartą 2 miliony to nie trafiłem nic. Tak szczerze wam mówiąc. Manum i McGinn. Ajaj. Nie fajnie się prezentują. Następna paczka. Znowu nic. I została nam ostatnia paczka. I co myślicie? Ja myślę, że znowu nie będzie nic. I znowu nic. Tak więc no. Tyle by z tego było. I mam też dla Was ostatnią paczkę, którą sobie zrobimy dzisiaj. Będzie to paczka z ikoną.
Otworzymy sobie ją. Trochę się boję, bo 425 tysięcy to jest bardzo dużo coinsów, ale spróbujemy sobie ją. Co to będzie? Co to będzie? Cam, Włochy. Oj, proszę, bądź coś dobry. Del Piero chyba. Inform Show i Gianfranco Zola. Aj, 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 aj. No, powiem wam, mogło być o wiele lepiej. 400 tysięcy w sumie kosztuje Gianfranco Zola, ale powiem wam, że nie jestem jakiś zadowolony może z tego. Inform Show, De Jong, Çalhanoğlu. Tyle by to było, panie i panowie. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Ciao!